First of all, I want to say congrats to Poland team because they play very good volleyball today. First two set, they kill us with service and we don't have nothing to say in the court. And we came back to the game when they finish, they think that the match is finished, but in third and fourth set we play our maximum. And in the fifth set everybody's seen 14-14, we couldn't make our side out, and I think it was not nice match, and we play our maximum, and after that the result it doesn't matter.
Przede wszystkim gratulacje dla drużyny polskiej, ponieważ zagrali dzisiaj naprawdę bardzo dobre spotkanie, pokazali piękną siatkówkę. W pierwszych dwóch setach zabili nas zagrywką, tak naprawdę nie mieliśmy nic do powiedzenia na boisku. Udało nam się pozbierać i odwrócić losy tego spotkania, kiedy tak naprawdę wszyscy już chyba myśleli, że to jest koniec tego meczu. W piątym secie szło nam na początku dobrze, aż do stanu po 14, kiedy mieliśmy problem z kontratakiem i to Polacy wyszli z tego obronną ręką. Myślę, że nie było to dla nas przyjemne spotkanie i tak naprawdę nic więcej nie mam do powiedzenia.